Witam serdecznie już w dziewiątym odcinku z Make a Army, cudownej gierki. Dobra, na początku najważniejsze, trzeba usunąć tego bombardiera jednego, bo mi strasznie przeszkadza, bo jest przed kamerką. Ustawmy ich po bokach, szybciutko. No i co, to jest już dziewiąty odcinek. Tu pamiętam, jak widz mi napisał, że tu mam pieniądze. To prawda, teraz możemy sobie kupować o wiele więcej rzeczy. Jakiś mamy dwóch generałów, jednego lekarza jeszcze, trzech czarodziei. Oczywiście to, co zostało teraz kupione, to zostało kupione w poprzednim odcinku, czyli w ósmym. Jeżeli go nie widzieliście, to bardzo zachęcam nadrobić go. No i widzowie, w tym odcinku, znaczy w tych odcinkach, ten odcinek będzie montowany przez montażystę. Udało mi się ogarnąć montażystę i udało mi się jeszcze ogarnąć takiego pomocnika do kanału, czyli będą teraz fajne opisy i będzie montaż, profesjonalny montaż będzie. Wow! Dobra, wyjechaliśmy. No to teraz mogę porozmawiać trochę o rozwoju kanału, o tym montażu. W końcu będzie jakiś profesjonalny montaż, bardziej kanał będzie profesjonalny. Ale co? Na pewno piszcie, jakie gry chcielibyście zobaczyć, no bo nie wiem, w co grać, to was interesuje. Już mam kilka tych wyświetleń na film. Jeżeli jest jakaś osoba, która, nie wiem, lubi jakąś gierkę, to niech ją napisze, ja w nią z chęcią zagram. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Szkoda, że się miasto skończyło. Czy Grow a City. Ale o, jakaś laga mam małego. Najgorzej, są lagi. Jak mamy Grow a City, no ta gra jest za nudna. Na przykład ta Mega Army jest trochę ciekawsza, chociaż nasza armia już też jest potężna, można było powoli to zakańczać. To jest też jakby taki pożegnalny odcinek, ale jeszcze kilka wpadnie, bo to się fajnie nawet robi. No. Teraz poszukam jakichś fajnych gier dla was, żeby nagrywać. No i będziemy w tamtych gierkach lepiej się bawić. To też uznajcie jaki taki materiał pożegnalny. No szkoda, że tamten nie wyszedł. Chyba te dwa materiały wyjdą jednego dnia, chociaż w sumie nie wiem, ale sorki memorki dla was, że no tamten materiał jest jaki jest, ale cóż mogłem zrobić więcej. Bardzo mnie zasmuciła ta gra. No otwierasz sklep i nic tam nie ma, ale dla fanatyków Mega Army, co oglądają ludzie mnie przez tą grę, może jeszcze zagramy w jakieś inne gry z budowaniem armii. Można, można. Tylko chodzi, że ta gra już po prostu, jak nagrywam 10 minut odcinek, no to takie jedno przejście jest na 10 minut. Czyli szczerze nie ma co nagrywać tutaj. No. Lecimy, nie śpimy cały czas. Już jakiś smok jest, wow. Daleko dochodzimy. Dwóch czarodziei cały czas nas atakują przeciwnicy, ale my się ich nie boimy oczywiście. Tylko kogo my tam... Aha, bo ci co rzucają bomby. To dobrze. Ci latający bombardierzy, jak na nich mówię bombardierzy. Dobra, tutaj mamy Pięciu przeciwników, teraz dwóch przeciwników i dwie wieżyczki, czyli nasze Nemezis. Bardzo ich nie lubię, no bo one szybko likwidują nam prawie całą armię. Chociaż w sumie armia już jest coraz lepsza, prawda? Takie wieżyczki zabierają nam dużo, ale nie aż tak dużo. Ci generałowie dużo dają na pewno. Ci lepsi, bo strasznie szybko nas się atakują, te wieżyczki nie mają szans na jakąkolwiek obronę. Tutaj rach, ciach, ciach, za chwilę 4000 metrów będzie. To jest znowu dwie wieżyczki, ale te wieżyczki już powoli giną. Więc to jest piękne, jak to się mówi. Cały czas centralnie atakujemy wszystkich. Mamy dużo lekarzy i to jest dobre, no bo ci lekarze nie się leczą, tylko leczą naszych wojowników, którzy no nie mają za dużo HP, znaczy nie mają dużo HP, ale bez leczenia by szybko umarli. To jest fakt. No i centralnie już przebiliśmy 450 metrów. Mamy 6000 z jednego przejazdu, a nasza armia no już jest osłabiona strasznie, ale mam dużo lekarzy, którzy będą nas healować. Jak nie spotkamy jakichś super przeszkód, to bez problemu dolecimy gdzieś daleko tą armią w dzisiejszym odcinku. Chociaż w sumie tak patrzę, myślałem, że jest większa, bo ci tak lekarze i generałowie tak dają złudną myśl, że nas jest więcej, a tak naprawdę nas jest bardzo mało. Kilku kusznierzy, ale ich się opłaca kupować, no bo patrzcie, oni przeżyli. Ci czarodziejowie lepsi nie przeżyli, a ci kusznicy przeżyli. Lecimy jeszcze dalej, mamy 5000 metrów, docieramy do też znowu jakiejś zatoki. Czy jak to jest tam? Mamy jeszcze dwóch tych bombardierów, trzech bombardierów aż. To może naprawdę gdzieś daleko dojdziemy w dzisiejszym odcinku. Który też będzie pewnie trwał krócej, bo no, pożegnalny odcinek, no nie ma co tu już robić. Teraz za chwilę najpewniej zginiemy, chociaż w sumie jak patrzę na tą armię, to może jeszcze trochę pociągniemy. Trzech kusznierzy chyba nie. Chyba GG za chwilę będzie. Smok ładnie nas atakuje. To jest taki ten nasz misterny wróg. Kiedyś były wieżyczki, teraz będą smoki. No on nas chyba dojedzie. Chociaż w sumie lekarz będzie go ładnie leczył, no i nic, no nie mamy już niczym atakować, więc wracamy. Kupujemy jakieś materiały. No dzisiaj montażysta będzie miał łatwiutko zmontowanie. Na tym materiale się wykaże się, jak umie montować. Czy dobry, czy warto było prosić go o montaż moich cudownych filmów. No i co? I możemy kupić super dowódcę. Ale go nie kupujemy, bo to jest bez sensu. Jeszcze Tytana możemy kupić. W sumie ja myślę, że jak takie rzeczy możemy kupić, to ja bym zrobił jeszcze jeden odcinek z tej gierki.
Jeszcze jeden, ale to nie powiem wam kiedy. Tylko kiedyś się na kanale pojawi, ale to pewnie będzie za kilka dni, więc już wam powiedziałem. Nie umiem dochować dobrze takich sekretów. Jeden lekarz, dwóch kuszników, czarodziej, tam jakiś król, o, mam króla. No i sześciu jeszcze szermierzy. No i tak się prezentuje nasza armia, już jej nie liczę, bo jest ogromna. Możecie sobie porównać do pierwszego odcinka. No ja was wszystkich chyba serdecznie żegnam. Sorki, memorki, ale dzisiaj wejdą dwa materiały, myślę. Dwa pożegnania i zacznie się coś nowego. A mi się przypomniało, tu jest jakieś tajemnicze przejście gdzieś tu było. Aha, nie ma, co, schizofrenia? Możliwe. Czy tam. Miałem w jakimś materiale wejść. Nic tu nie ma, to może mamy po prostu schizofrenię. Co jeszcze możemy zaklęcia kupić, ale to w następnym odcinku kupimy te zaklęcia jakieś lepsze. Ja wam w tym momencie się żegnam. Pozdrawiam was wszystkich, życzę miłego oglądania następnych serii na moim kanale. BIOS.